nerdcorner.net.
Cześć! W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak połączyć dwa komputery za pomocą pulpitu zdalnego. Najpierw musimy skonfigurować dostęp zdalny. W tym celu przejdziemy do mojego komputera, następnie właściwości systemu i ustawienia zdalne. Tutaj ważne jest, aby zaznaczyć opcję zezwalaj na połączenie zdalne z tym komputerem. Możemy również wybrać zaawansowane ustawienia. Teraz przejdziemy do podłączenia komputera. Przechodzimy do mojego komputera, następnie wybieramy sieć, znajdujemy komputer, z którym chcemy się połączyć, klikamy prawym przyciskiem myszy, następnie połącz przez połączenie pulpitu zdalnego. Następnie wprowadzamy login oraz hasło konta użytkownika z komputera, z którym chcemy się połączyć, klikamy OK. Zezwalamy na weryfikację tożsamości komputera. Jesteśmy już wstępnie podłączeni. Niestety nasz pulpit nie wygląda zbyt ładnie. Nie mamy ani stylów wizualnych, ani nawet tapety. Możemy jednak to zmienić. Minimalizujemy otwarte okienko, następnie znajdujemy program na pasku Start. Klikamy prawym przyciskiem i wybieramy podłączenie pulpitu zdalnego. Tutaj widzimy nazwę naszego komputera, my jednak wejdziemy w opcje. Mamy tutaj 6 różnych zakładek. Pierwsza ogólne, druga ekran, zasoby lokalne, programy, wrażenia i zaawansowane. Aby nasz pulpit wyglądał ładniej, klikamy na zakładkę wrażenia i zmieniamy ustawienia naszego połączenia, wybierając sieć LAN. Następnie zatwierdzamy nasze ustawienia poprzez kliknięcie przycisku podłącz. Następnie możemy korzystać z naszego pulpitu zdalnego. Teraz pokrótce pokażę, jak to wygląda. Aby zakończyć połączenie z pulpitem zdalnym, klikamy w menu Start, a następnie Odłącz. Wielkie dzięki za oglądanie, zapraszam do subskrypcji na YouTube i do odwiedzania nas na www.nerdcorner.net.
nerdcorner.net.